Cześć, nazywam się Michał i dzisiaj w tym krótkim i miłym podcaście chciałbym Wam opowiedzieć trochę o stronie uDoktorów, o nas, o co w tym wszystkim chodzi. Więc tak, ja jestem lekarzem medycyny zachodniej i w trakcie studiowania podyplomówki z tradycyjnej medycyny chińskiej. Przez kilka ładnych lat studiów, potem przez kilka ładnych lat pracy widziałem medycynę z różnej strony. Pracowałem jako rezydent anestezjologii, czyli znieczulałem ludzi do zabiegu, widziałem, jak umierają i rodzą się, tak? Pracowałem na izbie przyjęć, czyli przyjmowałem ludzi w różnym naprawdę stanie. Teraz pracuję jako lekarz podstawowej opieki zdrowotnej, czyli spotykam się często z pierwszymi objawami praktycznie wszystkich chorób. Strona uDoktorów powstała dlatego, że zauważyłem jedną rzecz, straszną dezinformację w internecie. Teraz tak naprawdę każdy może coś napisać, nagrać filmik. W większości są to jednak osoby niewyedukowane, które mylą fakty, to wszystko boli, no i dlatego tutaj razem z kilkoma kolegami i koleżankami, lekarzami, nie lekarzami, postanowiliśmy przekazywać Wam taką rzetelną i fajną wiedzę na temat zapobiegania, bo przede wszystkim o tym będzie. Strona uDoktorów jest i będzie o zapobieganiu, o medycynie zapobiegawczej, czyli o tym, jak nie zachorować. Przede wszystkim. Oczywiście będzie też trochę o leczeniu, o różnych sposobach leczenia, ale przede wszystkim o zapobieganiu. Chcemy zapobiegać i takie <laughs> nasze wesołe hasło to lepiej zapobiegać niż się martwić, ponieważ obserwuję to, widzę, jak ludzie chorują, jakie to wszystko jest smutne, trudne i chciałbym, żeby ja, moi przyjaciele i wy wszyscy, którzy tego słuchacie, żeby zapobiegać, żebyście tego nie doświadczyli, bo to naprawdę nic, nic fajnego. No ja jako lekarz uważam, że zdrowie to najważniejszy element szczęścia. O co chodzi? No, każdy z nas jakiś tam chce być szczęśliwy, tak myślę, bo większość z nas. Jeden za szczęście będzie uważał, nie wiem, nowy samochód, drugi rodzinę, trzeci przyjaciół, ale uważam, że a bez tego zdrowia jest bardzo ciężko, kiedy cię coś boli, źle trawisz, nie możesz spać, to szczęście jest dużo, dużo trudniej osiągnąć. I mam nadzieję, że ta nasza strona, te nasze wysiłki spowodują, że będzie tego mniej, że wy tego sobie zaoszczędzicie albo przynajmniej ograniczycie. Powiem Wam, dlaczego my uważamy, że powinniśmy wkroczyć do tego świata internetu i powinniśmy walczyć trochę z tą dezinformacją. I mówię tu zarówno o tych wizjonerach jak Jurek Zięba i o tych ludziach, którzy może i z dobrej woli, ale bez takiego merytorycznego przygotowania mówią o różnych rzeczach, o zdrowiu, o zapobieganiu, o leczeniu.
A mówią źle. Mówią źle, mówią głupio i wprowadzają dezinformację, która też powoduje jakieś zmartwienia, wydawanie niepotrzebne pieniędzy lub wydawanie źle pieniędzy. No i dlatego widząc to postanowiłem zapobiegać temu, mówiąc to dla moich przyjaciół, dla mojej rodziny i dla tych wszystkich, którzy chcą tego słuchać. Dlaczego my? No, studia medyczne przygotowały nas do jednej najważniejszej rzeczy, której moim zdaniem brakuje większości, oczywiście nie wszystkim, ale większości ludziom bez takiego wykształcenia. Chodzi o takie, po pierwsze o wiedzę, którą zdobywaliśmy przez 6 ciężkich lat. Chodzi o logiczne myślenie i dobre wyciąganie wniosków, bo przeczytać artykuł każdy umie, prawie każdy, ale przeczytać go ze zrozumieniem i wyciągnąć prawidłowe wnioski już naprawdę niewielu. A po trzecie i najważniejsze, mamy doświadczenie, a w tej działce jest ono naprawdę niezbędne. Gdyby chodziło o, nie wiem, matematykę, gdzie naprawdę teoretycznie z książek możesz się nauczyć wszystkiego, to w medycynie tak nie jest. Jest bardzo ważne doświadczenie, powstaje ogrom wiedzy, co chwilę jest wylewane, naprawdę artykuł powstaje, nie wiem co godzinę, ale naprawdę powstają nowe teorie, nowe artykuły, a tu chodzi o doświadczenie, chodzi o sprawdzenie tego, obserwowanie tych efektów, a w internecie prawie tego nie ma. Wybitni teoretycy nie sprawdzają się w tej działce. W medycynie, w zapobieganiu, w leczeniu bardzo, bardzo ważne jest doświadczenie. No. Dlatego wolisz iść do starszego lekarza niż do młodszego, zazwyczaj. Tutaj też jest sprawa dyskusyjna, ale doświadczenie jest bardzo ważne. No i dlatego będziemy o tym mówili. No, także zapamiętajcie dzisiaj, kim jesteśmy i pamiętajcie, że lepiej zapobiegać niż się martwić.